Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć. E, jesteśmy Trevorem i chyba Trevorem zostaniemy, bo mamy tylko jedną w sumie misję i to jest fabułka, bo wszyscy trzej e, mają misję. I Franklin, i Michael, i Trevor. Słuchajcie, tak sformatowałem, boże, sformatowałem, e, zdefragmentowałem sobie dysk, właśnie, format by mu się przydał, co jak co. Jeżeli teraz się nie będzie tak strasznie zacinać, to będzie ok, bo defragmentacja może coś pomóc na, na takie rzeczy. Poza tym okazało się, że ja miałem defragmentację wyłączoną od yy, w sumie początku, kiedy ten dysk chyba posiadam.
Fruits of incest.
Tak, i nie wiem, czemu tak w ogóle było.
Joys of cannibalism.
I ja w sumie nigdy nie defragmentowałem tego dysku. Zapomniałem w ogóle o tej <laughs> opcji, to jest najlepsze.
Takes you to
Powiem wam, że na razie jest spoko.
and leaves you forever changed.
Nie jest tak, nie jest tak źle jak było, o.
It's time to real bowl.
Było naprawdę źle. W ostatnim odcinku ja nie wiem, co to się działo.
Jump, or in case
Strasznie odbijało mu. Ale teraz w ogóle tak nie kręci się mocno.
Just take it. It's thrift store anyway.
Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Może to pomoże? O, nie, dobra, coś złapało. Dobra, czyli dalej jest nie tak. Format, jeszcze raz format, tylko że, no mówię, format, ale co z tego, jak ja bym musiał, kuźwa, usunąć wszystkie gry, wszystkie tam pierdoły i w ogóle, i w ogóle, i kurwa, no nie chce mi się, nie, formatować, wgrywać, później kupić nowy dysk i, i znowu wgrywać, bez sensu taka robota, dlatego wolę chyba zaczekać.
Claiming he's the victim
Jak już kupię nowy dysk, to, to po prostu um, po prostu nagram wszystko raz, a dobrze na nowym dysku i tyle.
admitted they are considering the construction of a
No w ogóle się zastanawiam tak, bo W D Black kosztuje trzysta coś tam złoty, jedną terabajtówkę, chcę jeden terabajt kupić, więcej mi w sumie nie potrzeba.
See? I'm holding a sign.
Um, I tak, myślę nad jedną terabajtówką W D Black, myślałem.
Many say that the drone program rather send
Ona kosztuje trzysta, chyba tam powiedzmy trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt złotych.
by a robot.
Ja się kurwa patrzę, a W D Green chyba? Chyba tak, tak, Green kosztuje chyba, no nie wiem, z połowę tego. Jakoś, jakoś tak. Więc olać to i tyle. Kupuję sobie chyba Greena. Cholera ma wydawać nie wiadomo ile kasy, niepotrzebnie w sumie.
We hear you're a comic guy, yes?
Yes, it's kind of like a little hobby of mine, requisitioning the underappreciated possessions of my contemporaries for some wealthy communists in China who will value them much more.
What?
Robbing my so-called friends, Slick.
Why?
Why? Because they have things nobody else has, because they can afford it, because frankly, I'm rich enough to do whatever the fuck I want, and you're poor enough not to ask me any goddamn stupid questions.
Czemu ten Franklin tak niewyjściowo jakoś ubrany, no?
Now, I mean that as a friend. Namaste.
That's a nice fucking speech about the value of friendship.
Oh, of course, you must be the creepy one.
And that's coming from you? Please.
Mmm, what's going on?
You're gonna dress up as traffic cops and you're gonna rob two trust fund kids that I know and dislike intensely.
Uh, why?
We can get a good price for the vehicles in Asia. Look, complete the work, you'll all be well paid.
You're late, sugar tits!
Yep. So what's going on?
Oh, <laughs> oh, you finally get to realize your childhood dream and dress up as a cop.
Mister Weston's research team suggests the two boys like to ride on the Senora Freeway.
Sounds manageable.
Hey, you two get going.
Ooh, let's go, T.
Dog, I don't know if this shit is for me, homie. My life's already way the fuck out of control.
All right, look. I'm a Darwinist, brother, all right? Some prosper and some struggle. Now, are you out of your goddamn mind? This is your lucky break. Choose. Now, are you gonna do this, or have you simply found your level in life?
I guess we'll find out.
Yeah, I guess we will, homie.
Okej, wsiąść do samochodu, spoko. Fajna czerwona fura. Dostań się na stację benzynową. Luzy. Dość szybkie to auto. Wow, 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 to wow, to wow. Ech, dobra. Ogólnie przyznam się szczerze... O, fuck! Przyznam się szczerze, że pisałem na Messengerze coś. I jakoś tak nie skojarzyłem faktów, co mam teraz zrobić w tej misji. Dlatego otwórzmy sobie dziennik. Dostań się na stację, wsiądź do samochodu, ja kontra prawo. Mhm, ja kontra prawo. W sumie taka fajna nazwa <laughs> nawet dla odcinka. Bez kitu fajna nazwa. O, trzy kilometry. No to mam kawałek drogi przed sobą. Teraz chyba tutaj. Aha, tak. Mówię, zawsze mam kuźwa problem z tymi ślimakami tutaj w tym G T A. Nigdy nie wiem, gdzie mam skręcić dokładnie. Muszę po kilka razy się spoglądać tu czy tam, czy jeszcze gdzie indziej. Mhm, dobra. Jakaś wyżyna czegoś tam. Wyżyna palawalawalawala. Michael, łączenie.
Hey, Frank.
Hey, I'm nearly with these dudes, man. You guys comfortable on your end?
Yeah, I guess. We look pretty ridiculous.
<laughs> All right, man.
Mm, jak zawsze.
Look, I see you soon.
Yeah.
<laughs> Bang!
We'll pick you up coming through Grapeseed. Get the drivers there and get them going at speed.
Przyprowadzam kierowców. What the fuck? Co to za misja? Mam nadzieję, że nie jakieś wyścigi, bo kurde, nie chce mi się ścigać, nie? Ale tak perfidnie mi się nie chce jakoś tam ścigać, nie wiadomo jak czy coś. Eee, fuck. Zjebczyłem.
No, zjebczyłem, miałem tam skręcić, nie zauważyłem. E, fuck you! No Jezus Maria, oni są pojebani, czy co? Miałem skręcić. Chyba. Łundu du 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 du, ale odcina.
I'm telling you, two point seven millimeters.
O!
Who the fuck does two point seven?
Hey, how about we see which one of you two is for real? So get in your cars and let's see if they move as fast as your mouth.
Ooh, the fool wants to race us. We were just getting out of here
Uuu.
<laughs> All right.
anyway.
Jakie fury oni mają! Ja pierdzielę, ja też tak jak chcę. No lol, patrzcie na tą... O, patrzcie na tą niebieską, jak ona jest zajebista. Tylko kurde. Nie mogę zapominać o umiejętności Franklina w tym momencie. Właśnie, bo może się ona przydać. W razie W. Dobra. Caps lock jakby co, to już mam prawie, że naduszony. Oła. Ja z chęcią to bym im poprzebijał opony czy coś. Ale pewnie misję zjebie. Dlatego wolę nic nie naciskać. E no kurde, ja mam za słabe auto, co oni mi za gówno dali? E no bez kitu, patrzcie, <laughs> ja ich nie mogę dogonić nawet, nie? Ale żal. Ej, no żal. Cieluju, no żal. O! Jednego wyprzedziłem. Ten troszkę zwolnił. A, dajemy, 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 dajemy! Kurde.
Hey, we coming up now, man. Be there in a few seconds.
Got it.
Co tu się dzieje?
Here they come.
Policjanci, kurwa, ale jaja! Ale jaja. No, no nie wierzę, jak oni wyglądają w tym epicko. Szkoda, że nie mogę na Trevora się przełączyć, on coś by wymyślił pewnie fajnego.
Dobra, to jedź za tamtym, ja jadę za tym w takim razie. Tylko nie wiem, czy tym, tym, tym pierdzącym czymś dojadę tam do nich i ich dogonię. Bo oni są bardzo szybcy, a ja jestem bardzo wolny. No. Mamy nitro! <laughs> Nie mamy nitro! Co tu się dzieje?
Our patience will be rewarded.
Nie, nie mogę się przyłączyć.
Stay with them.
Jakbyśmy się stukli we dwóch, to by była ja, to by były jaja, nie?
Stay on them, T. They'll stop eventually.
No kurde, jak nie mogę dogonić! What the fuck fuck. Aha, spoko. O Jezus.
How you doing, T? We gotta hang in there.
Ja im ich pozastrzeliwywał. Kierowcy się <laughs> wystraszyli. Haha! Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, powtórzmy misję. Oby nie od początku. Kurwa, od początku, <laughs> wybaczcie mi za to. E, nie, serio, przepraszam was. Ja nie mogę. To dojebałem. Ze środka. A gdzie muchy? Czemu ta <laughs> szyba taka czysta? Plexi w sumie. Plexiglas. O, do tyłu się można oglądać, ale fajnie. Takie rzeczy też jeszcze nie widziałem w tym G T A. Iu, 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 iu. No właśnie, powiedzcie mi, czy, czy wy za dziecka też chcieliście być jakimś tam, nie wiem, policjantem, strażakiem, nie wiem, kominiarzem.
Long as we stick with them, we'll pull this off.
Ciekawe, kurde, jak to tam u was było. Kiedyś takie czasy były, że pani się pyta w szkole. Jak nie, nie, podstawówka tam, pierwsza, druga. Pyta się właśnie dzieci, kim chcecie zostać. Lekarzem, jakaś dziewczynka mówi.
And we gotta stick with them. They gotta stop sometime.
I chłopczyk oczywiście strażakiem, prze pani. No, tak było. Tak, kurwa, było. O, Lukoil. Lukoil <laughs> po prawej. <laughs> O kurde.
Patience will be rewarded. Stay with them.
A jakbym teraz tak wyjebał znowu gdzieś. O, damn.
No, no weźcie się, zatrzymajcie to. No weźcie się, zatrzymajcie. Kurwa, nie chcę cię was gonić. Cierpliwość popłaca. No. Nie będę mówił, że nie. A wy co, kurde, dziady jedne? Motocykliści. Na pobocze to już! I na kolana! Hmm. O, zakręty nam mogą pomóc. Ja im przestrzelił skurwibąkom łopony. Długa misja, bez kitu, długa. Ale to też przez to, że sfailowałem na początku. A jak ja mogę wiedzieć, że nie można tamten... Jezu, ściąga mnie! Patrzcie!
Okay.
Eee, zatrzymali się jednak cwaniaczki. Ja im zatorował drogę od przodu tym jednym motorem, a nie, bo oni teraz mogą jedynko i mi rura tam!
Whoa, hey, stay in the car there, homeboy. I'll deal with you later.
Yeah, fuck you too.
<laughs> Ale jaja.
Gee, I don't know, officer. I, uh, try to keep it under the limit.
Well, you and your boys look like you were drag racing from where we were sitting there, so, uh, why don't you get yourself out of the car? Come on.
Officer, is this
Officer, officer, yes, it is.
Grotti!
Get on, come on.
Ja, ja pierdzielę Grotti, jak Grotto.
Hands on the car.
Ja tym autem chcę jechać.
Hey, hey, hey.
doing?
All right, we gotta make sure.
Get out of the fucking car, you pint-sized prick!
You, you little shit, get the fuck out of here!
What the fuck?
Gone!
What the fuck? Wybiliśmy Trevora. Dobra. Jedziemy Grotto!
Yes?
Hmm, I know that voice.
Ale zajebiście.
You're that Johnson's Johnson.
Molly Schultz, Senior Vice President and General Counsel to Devin Weston's holding company, if that's what you mean.
Jakie, jakie fury, ej.
Oh, keep talking. Mm, I'm enjoying this.
Let's assume you're talking about the cars. Bring them to Hayes Auto on Little Big Horn in South L S. Mister Weston and I will meet you there.
Now, whoa, don't hang up.
Mhm, spoko.
I, uh, I think I love you.
<laughs> Do, dobrze się na, na tego na Trevora przerzuciłem.
Devin's lonely lawyer says go to Hayes Auto in South L S, so that's where I'll be waiting.
We'll see about that.
I vote we indulge his childish need to play. Besides, it's his head on the block if they get scratched.
Ja pierdzielę. W ogóle ziewam masakrycznie dzisiaj, nie wiem, taki dzień jakiś porąbany. Wypiłem jednego em, G-Tricka, drugiego G-Tricka i... I jakoś kurde dalej nie mam mocy. Jeszcze kawę do tego jebłem.
What I tell you, bro?
Chyba pójdę po następną zaraz.
This is an opportunity. Yeah, if you say so.
No.
You know what, right before
Takimi furami to ja bym codziennie mógł tutaj śmigać sobie po tym Los Santos. Bez kitu.
me. Come on.
One są kozackie.
Serious.
Ale centralnie kozackie.
For my repo job, this is exactly the kind of shit I be doing. So thanks, dog. After all the crap
I one się tak trzymają, się, się tego się no.
anyway.
Yy, drogi, że to jest no, moje marzenie, no. No moje marzenie, taką furę mieć w G T A pięć. Jeszcze jakąś opancerzoną, o kurde, opancerzoną najlepiej. Hamowanie to to ma po prostu miodne.
Hey, look. Devin Weston, he ain't like anyone you worked for before. Man, he runs his mouth.
Jakby jechała przyczepa, znaczy <laughs> przyczepa, tak, przyczepa z tym, z yy, ciągnikiem, nie?
Different, to be honest.
E, ciągnik z przyczepą.
Guy is.
To mi się tak tutaj pod nim, myk, tak przycisnął. Tylko że musi być ten duży taki.
Happen. So, he like, to you, I gotta get my
Gdzie to tak było w... Oh, damn!
this dude can take me places?
W jakiejś, jakimś filmie tak było.
Something like that.
Nie tork, nie to. A szybcy i wściekli przecież. Letty chyba tak zrobiła. Jejku, jakie korki. O, trzy pasy, spoko.
What's your angle, Mike?
Pasi mi to.
What do you mean? Like, how am I gonna beat your ass in this race? Don't worry, I'm taking care of that.
I mean, is it just the smell of green, or is there some other thing with this guy and you?
O, do, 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 do.
You know, feels funky.
Zapomniałem skręcić.
Hey, I'm just trying to do what's best for Frank. You know, help him make the best of the chances he's given.
Hey, if it's about the girl, I saw her first.
Don't get too creepy, all right?
Majki, powiem ci tak, ty masz pomarańczowe auto, <laughs> więc się nie odzywaj.
And leave it at that. No sexual harassment in the workplace.
O, damn! My, jak go jebłem.
My watch.
I'm serious.
O, tu fajna furka też pojechała.
Both of you. Back off her.
Hey,
Patrzcie, ile krwi w ogóle, lol.
good to see you taking this seriously.
Tego to ja nie widziałem, że, że jest krew jak kogoś piźniemy.
If I'm finna do this, I'm finna do it right.
Uhu.
So, uh,
Tego to ja nie widział.
my car's fine. Yeah, I hope so, because I'm in charge of this shit, and I will dock your pay.
Hechłe, hechłe.
The stains on the seats were here when I got in.
Majki, Majki.
Oh, come on, T-Man, please.
Zarąbiste to auto jest. Zakochałem się.
I myk, jesteśmy na miejscu. To czerwone Franklina jest lipne, te są dwa zarąbiste.
Gentlemen, I love you all. Oh, God, this is gonna be fantastic. One kid and two old creeps. Who the fuck would have thought it?
Gentlemen, move the vehicles.
Hey, gimme five, five, and five. Oh, <laughs> hey, chest kiss, homie. Boom!
Dog, come on, man. You got the fucking paper?
Absolutely. Look, you finish the job, you get the paper. But the order was for five cars. If I'm not mistaken, that's only two.
Just give me the fucking money now!
Oh, I'm so scared. I really, really am. But you know what? I'm a payment on completion of work type of guy. You don't like the job? Take a fucking walk.
Hey, come on, man. Hold on. So what's next, man?
Well, it's the Z-type, Chad Mulligan.
Lay it on him, kid.
Mulligan's a record producer. He's going through a messy divorce. He's hiding his valuable assets, including the car, so that makes it complicated. He'll clock any ground surveillance we run.
Uuu.
All we've got to go on is that the car's in a lockup in Howick.
So we just go house to house.
Not quite. We have access to an L S P D helicopter. The computer on board can I D pedestrians from a chip in their driver's license.
O, fajna sprawa.
Find Mulligan and Howick, follow him to the lockup. Someone on the ground collects the car.
All right, so who does what?
You're not needed for this job. Phillips, you're in the chopper. Clinton, you're on the ground.
I, uh, I don't understand the deal between you two.
Yeah, well, I don't understand the deal between you two either. But you know what? Life is just one long mystery. Bye-bye, gentlemen, and stay spiritual.
Chyba walka.
Oh, and Michael, I'll be in touch about your friend, Solomon.
All right, good.
Hmm. Czyli jeszcze coś musimy zdobyć. Mamy D i coś jeszcze? Chyba nie. Ale kurde, teraz jak obracam kamerą, to mi się nie zacina. Czasami jakoś tam potrafi jeszcze, ale nie przy obracaniu kamerą, chociaż tyle. No jeszcze czymś takim to ja chyba nie jeździłem w tej grze. Albo jeździłem? Krótko mówiąc wypad, dziękuję bardzo. Teraz pytanie. cztery, pięć. O co tu chodzi z tym w ogóle, ty? O co tu chodzi? Hmm. Ly. Ale ly jest zielone. I D też jest zielone. Dobra, przejdźmy w takim razie na Franklina. Zobaczmy, co on tutaj ma. Myślałem, że tam na tym budynku pisze no signal.
When am I gonna get a paycheck for one of these licks?
O, ma więcej, widzicie? Franklin ma więcej misji. Git. Podoba mi się to, podoba mi się to. Jest D, jest B ze znakiem zapytania, jest L, czyli ma, mamy fabułki dwie. By było na tyle. Zobaczmy tutaj u Trevora, co się dzieje. Trevor zakochany.
Mhm. Dobra, jak zwykle w domu. Tak. Z tego mieszkania raczej już nic nie będzie, dlatego Trevorem nie będziemy kupować mieszkań ogólnie. Bo widzicie, co się dzieje. E, nie można tu wyjść. Dobra, sprawdźmy. Jest D, jest L, jest B ze znakiem zapytania, są to jego kropeczki zakichane i by było tyle. Dobra. To w takim razie, jak Trevor jest taki nieogarnięty, zmienimy się na Franklina. To będzie dobry pomysł. Hmm, good idea, I think. Dobra, wypad.
Now stay calm, lady. Chill.
Wypad, lady. Ty też.
Screw this.
Poczekajcie. Zaznaczmy sobie... Hmm. Maybe to?
The same is true on land. But are you?
Czemu by nie?
Isn't it time to define
O, spróbujemy tą misję też zrobić.
different shark
<clears throat> Nie wiem, czy to nie jest jakaś poboczna, nie? Ale oczywiście ja pobocznych nie omijam.
card color define you?
Nie ma opcji takiej nawet.
Card. The great white shark is a
Dlatego pojedziemy sobie do tej misji.
everyone in the restaurant will see it and you are the ultimate predator.
Nie jest daleko. Pojedziemy autem, bo nie rowerem.
Buoyant shark for the violent
Nie, jak to było? Jadę samochodem na rowerze, <laughs> czy coś takiego. Lech, Lech Roch. O Jezus, jaki to był hit internetów, pamiętam.
moving liberal with no teeth. Shark for the
Nie krytyk, krytyk to ten. Opowiadał o tym kiedyś, ale jaja, kurde, dobre to było, dobre, dobre, dobre.
Is a pro football team finally
Okej, kochani, słuchajcie, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, e, zostawcie suba, no i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!